O, patrzcie, sówka, to Hedwiga. Wzium! Muszę przyznać, że jestem fanem Harry'ego Pottera. Komnata Tajemnic to pierwsza książka, którą samodzielnie przeczytałem. Wracałem do tej sagi wielokrotnie i z całą pewnością jeszcze nie raz ją przeczytam. Pierwszy lot na miotle był w związku z tym bardzo ekscytującym i przyjemnym doświadczeniem. Podobnie złapanie pierwszego znicza i odbicie pierwszego tłuczka. Ogólnie pierwsze wrażenia z Seeker V R są fantastyczne. No to gogle na głowę i zaczynamy! Ta gra jest fascynująca nie tylko dla mnie. Wszyscy, którym pokazałem to doświadczenie, byli równie podekscytowani co ja. Moja żona, rodzice, koleżanki z pracy, szefowa czy nawet szef mojej szefowej. Wszyscy bawili się wyśmienicie. Błędniki trochę wariowały i zdarzały się upadki, ale potęgowało to tylko dobrą zabawę. Byłem w Universal w parku rozrywki Harry'ego Pottera. I to cudowne fanowskie doświadczenie przywołało wszystkie wspomnienia z tamtego miejsca. Drogę przez bramę, szklarnię, miniaturę zamku nad jeziorem. Gdzie do cholery jest to jezioro? A, tutaj. Hmm. Hmm. Ciekawe, czy da się zanurkować.
Welcome to your first flying lesson.
Sama zabawa w Quidditcha też przynosi sporo frajdy, mimo że można grać tylko w pojedynkę.
Well, what are you waiting for? Step up to the left side of your broomstick, stick your right hand over the broom, and say up.
Dosłownie. Nie ma nawet A I. Odganianie się od tłuczka, strzelanie goli czy gonienie za zniczem to jednak świetny sposób na spędzenie popołudnia.
And that big red ball in the centre is the quaffle. In order to pick up, there are three chains.
Ale prawda jest taka, że nie więcej niż jednego.
Nice arm. I reckon you might feel it's the most important one of them all.
Mimo świetnej zabawy, im dłużej gram, tym mocniej wyziera z tej gry goryczka. Jest jeszcze daleko do adopcji V R. Takie doświadczenie nie powinno zostać zrobione w piwnicy jakiegoś, z całym szacunkiem, ale psychofana Harry'ego Pottera, który codziennie wieczorem masturbuje się pod plakatem Hermiony.
The snitch is released at the start of the game, and it's the job of...
A może Rona, nie oceniam. To powinno być pełnoprawne korporacyjne przedsięwzięcie.
Now that might sound easy, but wait till you see it loose. It's wicked fast and damn near impossible to see.
Może jednak V R jest zbyt dużym zagrożeniem dla parków rozrywki, aby korporacjom takim jak Disney czy Warner Brothers.
Trust your eyes, and I don't believe it. You caught the snitch!
Opłacało się w to inwestować. Nie wiem. A wielka szkoda, bo mecz Quidditcha w V R byłby najbliższą pierwowzoru wersją tej urodzonej w wyobraźni gry, jaką można byłoby doświadczyć. Sam spędziłem mnóstwo czasu jako dziecko grając w komputerowego Quidditcha, gry dzisiaj skazanej na zapomnienie. Żeby nie kończyć na ponurej nucie, na koniec kilkadziesiąt sekund z rozgrywki na żywo. Dziękuję, że dotrwałeś do końca. W przyszłym miesiącu powinien pojawić się film o tym, jak uczyłem się angielskiego ze Skyrim V R. Trzymaj się i do zobaczenia.
Yeah, mam go.